Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziesz mógł sprawdzić swoją wiedzę na temat głosów ptaków. Są to gatunki występujące w Polsce i część mogłeś już nieraz widzieć, a tym bardziej słyszeć. Co lepsza, ułatwi Ci zadanie, dając do quizu tylko ptaki wróblowe, czyli na przykład zięba, sikorka czy też wróbel. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, jeśli quiz Ci się spodobał, subskrypcji, by kolejne ciekawostki Cię nie ominęły, a w komentarzach napisz, ile ptaków odgadłeś. Zaczynamy z quizem i powodzenia!
I to właśnie jerem kończymy odcinek. Jeżeli dotarłeś do końca, napisz obejrzałem cały, a wtedy na pewno przypnę ci serduszko. Co z punktacją? 14 lub 15 na 15. Jesteś ekspertem ptasich głosów, nie mam nic do gadania. 13 na 15 do 9 na 15. Interesujesz się ptakami i dobrze znasz ich głosy, tylko gatunki takie jak na przykład pomurnik potrafią cię zaskoczyć. Od 8 na 15 do 5 na 15. Coś się orientujesz, lecz nie jest to wiedza ponadpodstawowa. Poniżej 4 na 15 mogę stwierdzić, że po prostu nie masz pojęcia o ptasich głosach. Mam nadzieję, że quiz się podobał. Ja nazywam się Dejtu i żegnam. Do widzenia.